Do Sewilli przylecieliśmy prosto ze stolicy Maroka, Rabatu. Lecieliśmy mniej niż godzinę. Podróż przez Maroko była znakomitym wstępem, bowiem Maroko i Andaluzję łączy bardzo wiele. Przede wszystkim mają wspólną historię. Andaluzja przez kilkaset lat znajdowała się przecież pod panowaniem marokańskiej dynastii Almohadów. Zwiedzanie Sewilli rozpoczęliśmy od Real Alcazar. Jest to imponujący zespół pałaców położony w centrum miasta. W czternastym wieku król Piotr pierwszy Okrutny przebudował dawne budowle dynastii Almohadów, przekształcając je w rezydencję królewską. Real Alcazar to kilka budynków oraz rozległe ogrody. W jego architekturze dominuje styl mudéjar, łączący elementy sztuki muzułmańskiej i chrześcijańskiej. Planując zwiedzanie Real Alcazar, warto zarezerwować bilety online, aby uniknąć stania w kolejkach do kas. Podczas naszego pobytu bilety na najbliższe godziny były wyprzedane. Na zwiedzanie warto przeznaczyć co najmniej dwie godziny. Jesteśmy właśnie w ogrodzie labiryncie w Real Alcazar. No i jedziemy szukać wyjścia.
Chyba inni też się pogubili, bo już widzę te same twarze, które kręcą się w kółko.
Na szczęście ten żywopłot jest niski, więc możemy dostrzec cokolwiek, co się dzieje.
Dobra, idzie teraz. Cholera.
Idziemy na churrosy do baru słynącego z najlepszych churrosów w Sewilli. Chodźcie z nami.
Nada.
Tak wygląda nasza porcja churrosów. Zaraz będziemy maczać je w czekoladzie. Jesteśmy teraz w najbardziej znanym barze, z, najbardziej znanym barze z churrosami, który serwuje je od ponad stu lat. No i musimy przyznać, że są chrupiące, cieplutkie i pachną znakomicie. Idziemy próbować. Mm. Nie jest to za bardzo zdrowe. To jest sama pszenica i tłuszcz, ale jest pyszne. Czekolada.
Ciasta piersiowego, tak?
Tak, to jest taki rodzaj ciasta piersiowego, smażony w głębokim tłuszczu. Pan zrobił nam świeżutkie, gorące. To się churrosy macza się w gorącej czekoladzie. Mm. Jeżeli jesteście w Hiszpanii, to chociaż raz musicie tego spróbować.
Zastanawiam się, ile tych churrosów w ciągu swojej kariery zrobili. Ale widać, że opanowali tą materię do perfekcji, bo naprawdę są fajne.
Kilkanaście minut pieszo od Real Alcazar i katedry znajduje się Plaza de España, czyli Plac Hiszpański. Jesteśmy na przepięknym Placu Hiszpańskim. Jest to jedno z miejsc, które w Sewilli podoba nam się najbardziej. A jego nazwa wzięła się stąd, że każdy hiszpański region ma tutaj swoją ceramiczną mozaikę, na której można podziwiać najciekawsze miejsca, najbardziej charakterystyczne miejsca dla, dla danego miasta czy dla danego regionu. Plac Hiszpański zbudowano z okazji wystawy iberoamerykańskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Na placu znajduje się Palacio Español z bogato zdobioną fasadą łączącą różne style architektoniczne. Plac i Pałac Hiszpański grały w kilku produkcjach filmowych, takich jak Gwiezdne Wojny i Lawrence z Arabii. Warto dodać, że nad tym kanalikiem też jest sporo takich bardzo ładnych, bardzo zdobionych mostków. Naprawdę wygląda to, to urokliwie. Do tego te wszystkie mozaiki symbolizujące regiony i miasta hiszpańskie. Piękne miejsce. To jest miejsce, które trzeba koniecznie odwiedzić, będąc w Sewilli. No i tutaj też można zobaczyć taki mały pokaz flamenco, które tak właśnie z tego miasta się wywodzi. Można posłuchać, gdzieś tam w tle to flamenco słychać, można też zobaczyć, są tancerki, są, są tancerze, sporo się tutaj dzieje. Obok też jest fajny park Marii Luizy, który można też odwiedzić, w którym można też trochę odetchnąć od tej upalnej Sewilli andaluzyjskiego słońca. Dzisiaj jest dokładnie połowa marca, jest naprawdę ciepło, dwadzieścia parę stopni.
Nie chcielibyśmy zwiedzać tego miasta latem, to musi być jakaś katorga. czterdzieści ponad stopni w mieście, to jest nic przyjemnego.
Tak.
I przyjdźcie tu na trochę dłużej niż na pięć minut, dlatego że to jest sporo, sporo do zobaczenia.
Tak.
Warto sobie po prostu te e, mozaiki poświęcone poszczególnym regionom, no, warto na nie popatrzeć, e, przy kilku się chociaż zatrzymać, e, po prostu poczuć ten klimat.
Poczuć klimat i przede wszystkim pójść po południu, bo po południu tutaj słońce wpada na te budynki, a nie wcześniej.
Godzinę temu jeszcze nie było tak, też było pięknie, ale nie było aż tak urokliwie jak teraz w tych miękkich promieniach słońca, które chyli się powoli ku zachodowi.
Tak. To co? To tyle na dzisiaj. Idziemy na tapas.
Sewilla znana jest z tapasów, więc oczywiście wybraliśmy się wieczorem na tapasy. To jest nasze drugie miejsce. Montadito to taka mała kanapeczka. Mamy z kalmarem i sosem aioli. Ten sos aioli jest bardzo wyrazisty. Podobnie jak tutaj, jak szpinak z ciecierzycą. Tutaj czujemy, można by czuć bardzo dużo kuminu, czosnku. Naprawdę, jeżeli chodzi o tutaj o przyprawienie, one są świetnie przyprawione, no i bardzo, bardzo smaczne. Widać, widać i czuć, że wszystko jest takie świeżutkie i na świeżo robione. W odróżnieniu od tego pierwszego miejsca, gdzie byliśmy. No ale tam, miał, tam, tam był taki lokalny klimat, tam raczej lokalni mieszkańcy schodzili, sąsiedzi schodzili na dół napić się wspólnie piwka albo winka. Tutaj raczej się przychodzi, żeby coś zjeść dobrego. To jest pyszne. Mm. To nasze pierwsze śniadanie w Andaluzji. Przyszliśmy tutaj na taką e, no, tradycyjną tostadę. Jest, mamy tutaj takie grzanki z hamonem, czyli e, hiszpańską szynką. Tutaj chlebek jest posmarowany oliwą i do tego mamy trochę takiego sosiku pomidorowego, który zaraz rozsmaruję na tej grzance. Mm.
Jak? Chrupie?
Chrupie, ale pyszny, świeżu, świeżutka pulpa pomidorowa. Powinnam to złożyć, ale chcę popróbować. Mm. Pyszka. Jesteśmy w Mercado de Feria i zaraz pokażemy wam, jak wygląda i smakuje prawdziwy hiszpański jamon. Tak wygląda tradycyjny sposób krojenia szynki. Szynka leży na takim specjalnym rusztowaniu i plasterek po plasterku ręcznie jest wykrajana przez mistrza.
Wyszliśmy na teren katedry w Sewilli. Jest to jeden z jej najważniejszych zabytków. Katedra została zaprojektowana w tysiąc czterysta pierwszym roku. Jest to największa chrześcijańska świątynia w Europie i kubatura jest większa niż kubatura Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie. Mała wskazówka od nas, kupujcie bilety online, wtedy nie będziecie musieli stać w kolejce, która jest dosyć spora, zarówno tutaj do katedry, jak i do Alcazaru. Katedrę Santa Maria de la Sede zbudowano w miejscu, w którym jeszcze w dwunastym wieku był wielki meczet wzniesiony przez marokańską dynastię Almohadów. Katedra miała być symbolem potęgi chrześcijaństwa. Mierzy ona aż sto szesnaście metrów długości i siedemdziesiąt sześć metrów szerokości. Rozmach widać nie tylko w wielkości. Nie oszczędzano także na materiałach. Tylko do ozdobienia ołtarza wykorzystano aż trzy tony złota. Odwiedzając katedrę, koniecznie wejdźcie na wieżę Giralda pełniącą funkcję dzwonnicy. Jest to jeden z symboli miasta. Wieża ma dziewięćdziesiąt osiem i pół metra wysokości, ale na jej szczycie znajduje się figura Giraldillo. Razem z nią Giralda mierzy sto cztery metry. Wchodzimy na Giraldę, czyli wieżę w katedrze w Sewilli. I tutaj taka ciekawostka, ta wieża kiedyś była minaretem, została ona zbudowana przez tę samą dynastię, która zbudowała meczet Kutubija w Marrakeszu, czy też wieżę Hasana w Rabacie, dokładnie w tym samym czasie. I ten minaret z czasem został przemieniony na, na wieżę z punktem widokowym na górze. Zostały dobudowane na samej górze dodatkowe elementy i teraz właśnie tam wchodzimy. I jeszcze jedna ciekawostka, nie ma tutaj schodów, są takie rampy, dlatego że te, te, budując ten minaret, zamysł był taki, żeby można było wjeżdżać na samą górę konno, żeby tutaj jeden jeździec mógł się zmieścić. I faktycznie ta rampa jest dosyć szeroka i myślę, że wprawiony jeździec bez problemu wjechałby na swoim rumaku na górę.
Na pierwszym planie widać Alcazar, w którym byliśmy wczoraj, a za nim rozciągają się ogrody. A następnie, tam gdzie są takie dwie strzeliste wieże, jest ten piękny plac hiszpański, na którym byliśmy wczoraj o złotej godzinie. Krzysztof Kolumb był bardzo ważną postacią dla Sewilczyków. W, o, przez wiele lat, przez wiele wieków tak naprawdę walczyli oni o to, aby oficjalnie uznano, że pochowany jest tutaj Krzysztof Kolumb. W końcu w dwa tysiące szóstym roku potwierdziły to badania D N A. A dlaczego jest tak ważny? Dzięki odkryciu przez Krzysztofa Kolumba Ameryki, Sewilla miała przez kilka wieków monopol na handel morski z Ameryką, no i dzięki temu bardzo dużo bogactwa i pieniędzy przypływało tutaj do Sewilli. Wszystko się skończyło, kiedy, kiedy rzeka została, kiedy dno tutejszej rzeki zostało zamulone i duże statki już nie mogły tutaj wpływać.
No to jakie wrażenia?
Tak, kilka, kilka naszych słów na gorąco. Bardzo, bardzo nam się podobała wizyta w tej katedrze. Dopiero jak się wejdzie do środka, to można poczuć, jak ona jest ogromna, jak ona jest wielka. A przypominamy, że to jest, jest to największa chrześcijańska świątynia, budowla w Europie. No i faktycznie widać to, czuć to na każdym kroku, ale jeszcze większe wrażenie robi wejście na, na wieżę, skąd, jest, skąd rozpościera się piękna panorama Sewilli i też widać dachy tej katedry, tak? To jest coś, coś naprawdę niesamowitego.
Taka, można powiedzieć, taka mała perełka architektoniczna. Na mnie zrobiło największe w sumie wrażenie wejście. Jak się wchodzi do tej katedry, to widać masywne, wielkie kolumny, które mają chyba średnicę, nie wiem, z pięć metrów, które podtrzymują z kolei też wielki strop. I one się ciągną przez, nie wiem, przez jakieś sto, czy może nawet sto pięćdziesiąt metrów. I to zrobiło na mnie naprawdę wielkie wrażenie. I się zastanawia człowiek, jak oni to w ogóle zbudowali. I jak do tego doszli, jak te wszystkie tutaj konstrukcje pracowały. No to jest dla mnie niesamowite przeżycie tutaj. I ta gra świateł, bo z kolei z jednej strony są witraże, gdzie to światło wpada, oświetla tą całą katedrę. Z drugiej strony ludzie, którzy w sumie wyglądają jak mrówki wokół tych gigantycznych kolumn. No bajkowo to wygląda naprawdę, warto to miejsce odwiedzić.
Jeżeli będziecie w Sewilli, to koniecznie odwiedźcie zarówno katedrę z wieżą, jak i Alcazar, czyli rezydencję, Pałace Królewskie. Zaplanujcie sobie tak, żebyście mieli czas na jedno i na drugie i też oczywiście na plac hiszpański, no i także czas na poczucie tej Sewilli takiej od kuchni, bo to w końcu jest taka samozwańcza <laughs> stolica tapas, więc trzeba tutaj się wybrać na tapas, spróbować churros i po prostu poczuć klimat tego miasta.
No i oczywiście poczuć i spróbować dobrej jamon, czyli tej ichniejszej Szyneczki.
I popić wszystko pomarańczowym winem, z którego słynie Sewilla. Jest tu też Sewilla, pomarańcza, to jest taki jakby tutaj tutejszy owoc, tak? To wszędzie są drzewa pomarańczowe. Teraz one też kwitną, wszystko pięknie pachnie, więc tu wiosna to jest świetny czas na, na odwiedziny Sewilli, tak? Jest, jest.
No i nie ma też takich upałów, bo dla nas europejskiego, pół, europejskiego z północy turysty, no jak jest czterdzieści czterdzieści pięć stopni, to wiadomo, to się nie da zwiedzać. Bardziej człowiek szuka cienia, butelki wody, a nie myśli o tym, żeby szukać i, i patrzeć i kontemplować to wszystko. Więc wiosna idealnie, w Polsce pewnie jest, nie wiem, pięć, sześć, może i nawet zero stopni, więc tutaj wyskoczyć, złapać trochę słońca, przyjąć trochę witaminy D. Naprawdę fajna, fajna wycieczka.
A teraz w połowie marca, dzisiaj jest chyba szesnastego marca, jest dwadzieścia sześć stopni, ale jest, ba- jest bardzo, bardzo przyjemnie.
Jest naprawdę bardzo, tak, tak, tak. Nie ma jakiegoś upału, skwaru, jest, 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 no temperatura jest idealna.
Jest i to też mówimy z perspektywy tego, że spędziliśmy wcześniej dziewięć dni w Maroku, gdzie no było nawet trzydzieści pięć stopni, było gorąco, więc dla nas jest tutaj chłodniej i przyjemniej niż było w Maroku. Pewnie jakbyśmy przyjechali z Polski, to może mielibyśmy trochę inne odczucia. Też to Maroko też trochę determinuje to, jak my odbieramy Sewillę, Andaluzję, no bo przyznamy, że katedra podobała nam się bardziej niż Alcazar. Takie pałace widzieliśmy już w Maroku, no ale jeżeli ktoś nie przyjeżdża z Maroka, to, to pewnie Alcazar zrobi na nim dużo większe wrażenie niż na nas.
Na pewno.
Oczywiście nam też się bardzo podobało i, i koniecznie trzeba tam pójść. Natomiast no, jeżeli w poprzednich dniach już coś takiego widzieliśmy, no to wiadomo, że katedra jakoś jest dla nas bardziej interesująca.
Mhm. No, ze względu na swój ogrom i tą taką potęgę, która cię otacza.
Po trzech, czterech minutach pieszo od wyjścia z katedry poczuliśmy zapachy smażonych ryb i kalmarów. No i odkryliśmy takie miejsce. Właśnie czekamy na, na naszą porcję chipirones, czyli takich małych kalmarków.
No dobra taka porcja. Akurat byliśmy w drodze, żeśmy chapnęli. Kosztowało to niecałe sześć euro. Dobre, smaczne, nieprzeciągnięte. Fajne, no w sumie oni się najlepiej znają na, ty-, na tym, jak to robić, nie?
I do tego też jest, posypane są takimi domowymi ziemniaczanymi chipsami.
Tak, więc te chipsy jeszcze dodają takiego większego efektu chrupkości. Więc
Doszliśmy do rzeki, po drugiej stronie znajduje się dzielnica Triana i właśnie tam się teraz udajemy. A przed chwilą byliśmy przy Torre del Oro, czyli takiej zabytkowej wieży. Tam też można wejść na górę, ale ponieważ przed chwilką byliśmy na punkcie widokowym ka- w katedrze, który jest najwyższy i najlepszy w tym mieście, to już sobie ten punkt widokowy odpuściliśmy. A jeżeli ktoś chciałby, to też można poprzepłynąć sobie stateczkiem po, po, po rzece.
Tutaj przy Torre del, del Oro jest taka przystań, można sobie <laughs> tutaj bilety kupić i sobie ruszyć w rejs po sewilskiej rzece, która ma bardzo trudną nazwę, więc jej nie pamiętam. <laughs> A my idziemy do Muzeum Ceramiki. Idziemy zobaczyć. Muzeum Ceramiki jest w cenie biletu do Alcazaru. I zobaczymy, co tam jest.
Tak, także można to fajnie połączyć. Nie trzeba wchodzić tego samego dnia, ale ten bilet jest ważny też na następny dzień. No i tam się wybieramy, zobaczymy, jak to wygląda. Ceramika zawsze nas fascynowała.
Centrum Ceramiki powstało w dawnej fabryce ceramiki. Poznacie w nim historię dzielnicy i zobaczycie ceramikę z Triany. Jeśli interesuje Was ceramika, to warto je odwiedzić, ale jeśli nie, to niekoniecznie. Dla nas była to ciekawa lekcja historii, ale spodziewaliśmy się większej liczby eksponatów. Tutaj mamy mapę Sewilli z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Tutaj jest Stare Miasto, po drugiej stronie są fa- dwie fabryki w Trianie, czyli dzielnicy słyn- słynącej z ceramiki. One były zlokalizowane po drugiej stronie rzeki, dlatego żeby te zanieczyszczenia nie, nie, nie przedostawały się do dzielnic mieszkalnych. Tuż obok muzeum znajduje się sklep z ceramiką i można kupić w nim naprawdę takie małe dzieła sztuki, więc jeżeli szukacie fajnej ceramiki z Sewilli, to to jest dobre miejsce, aby ją kupić. Jedną z najnowszych atrakcji miasta są Las Setas de Sevilla, co oznacza grzyby. Jest to największa drewniana konstrukcja na świecie. Grzyby mają wysokość do dwudziestu ośmiu i pół metra, a cała konstrukcja to trzy tysiące pięćset elementów. Znajduje się tu ogólnodostępna przestrzeń publiczna, na samej górze jest płatny punkt widokowy, a wokół tętni życie w licznych barach i knajpkach. Pokazane w filmie miejsca znajdują się niedaleko siebie. Nocując na obrzeżach historycznego centrum Sewilli, bez problemu odwiedziliśmy je wszystkie pieszo. W Sewilli spędziliśmy dwa dni. Drugiego dnia po południu pojechaliśmy szybkim pociągiem A V E do Kordoby. Dystans stu dwudziestu kilometrów przejechaliśmy w około czterdzieści pięć minut. Subskrybujcie nas i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.